Dzień dobry, trzynastego czerwiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zwracam się od razu do Was z apelem, czy mi pomożecie? Tak towarzysz Gierek mówił. Pomożecie, towarzyszki i towarzysze? Jaka jest mi pomoc potrzebna? Słuchajcie, piszę drugi poradnik. To jest takie A B C rekrutacji osób niepełnosprawnych. On będzie skierowany do działów H R, H R biznes partnerów i firm rekrutacyjnych, które tak naprawdę specjalizują się w zatrudnianiu osób pełnosprawnych. Ja chcę go tak przygotować, żeby działy H R same rekrutowały osoby niepełnosprawne. I dlatego mi jest wasza potrzebna pomoc. Pomoc jest e, potrzebna mi taka. Będę chciał e, im pokazać, gdzie szukacie ofert pracy dla osób niepełnosprawnych. E, napiszcie mi to w komentarzu, albo wyślijcie mi na tego e-maila z tytułem w e-mailu, gdzie szukam y, y, pracy. Ja im tak, polecę fora y, facebookowe, na jakich wy szukacie. Prześlijcie mi te grupy. Najlepiej y, y, e-mailem albo w komentarzu napiszcie. Polecę im O L X. Mi się wydaje, że to jest taki najbardziej solidny portal i jest, y, i y, uważam, że jest bardzo skuteczny. Bardzo często zamykałem rekrutację. Pokażę im również, jak zwiększyć zasięgi w tym poradniku na O L X. Po prostu pomóżmy działom H R, jak się mają poruszać w naszym świecie, gdzie mają umieszczać ogłoszenia. Ja ich nauczę również, jak pisać ogłoszenie, żeby trafiło do naszej świadomości, żebyśmy się czuli zaproszeni. Słuchajcie, pracuję nad tym. A teraz wam opowiem o, o tej pierwszej książce, która będzie takim A B C wielokrotnych odpisów na P F R O N. Jeszcze musi być dopracowana. Słuchajcie, już mam wersję ostateczną, ale tak. Wsadzamy ją na Amazon K D P. W wersji będzie można ją pobrać na Kindle, na Kindle czy to na, na, na e-booka. Już jest P D F, będziemy wstawiać i będzie go można sobie zamówić w wersji drukowanej. Też rów-, też również będzie dostępny na jeden koszyk, et cetera. On jest przygotowany w Canvie. Trochę nam się rozjeżdża ten tekst, ale jak tylko będzie już dostępny w sprzedaży, dam Wam cynk. Ustaliliśmy na kwotę czterdzieści złotych i on się będzie jakby łączył z tą drugą książkę. Tą drugą książkę, ona będzie o wiele, wiele droższa, nie będzie Wam tak naprawdę potrzebna, ale ta pierwsza dla tych, którzy mają wielokrotne odpisy albo nie wiedzą, może być bardzo, bardzo przydatna również wtedy, kiedy szukacie pracy. Tam jest, wszystkie wielokrotne odpisy są Wytłumaczone również na przykładach, jak, jak, je, jak je udokumentować. Jest, są pytania i odpowiedzi, jest mnóstwo przepisów. Nie musicie tego kupować, tego, tego poradnika, bo większość tych informacji znajdziecie na TikToku, ale tutaj będziecie mieli wszystko czarno na białym. Nie będziecie, nie będziecie tracić czasu na szukanie. Szybko lecę do roboty, bo mam natchnienie i piszę ten drugi poradnik, a tu trzeba im tak przedstawić tą wiedzę. Pamiętajcie, gdzie szukacie roboty, przysyłajcie na tego e-maila lub piszcie w komentarzu. Jeszcze raz mówię, grupy facebookowe. Jakie portale? Nie wiem, czy Lento, ale O L X mi się wydaje sympatyczne. A jeszcze bardzo ważna sprawa. Czy szukacie w dziale, w zakładce praca z orzeczoną niepełnosprawnością, czy też szukacie ofert pracy tam, gdzie jest tak domyślnie skierowana do osób pełnosprawnych? Bo ja ich przekonam tak, że jeżeli umieszczacie w normalnym dziale, nie w grupie tam dla, z orzeczoną niepełnospra- z orzeczoną niepełnosprawnością, to mi się wydaje, jeżeli nie ma wyraźnego zaproszenia, zapraszamy osoby niepełno do składania, przesyłania C V, również osoby niepełnosprawne, to nas domyślnie nie chcą. Ja w tym poradniku piszę i tak przygotuję do rozmowy, że jak już my przychodzimy na rozmowę, to oni wiedzą, że my jesteśmy niepełnosprawni i nauczę ich, jak rozmawiać szczerze. Bo ja wiem, że boicie się przyznawać do swojej niepełnosprawności. Jest tutaj taki e, jeden z podrozdziałów. My się was boimy. Dlaczego my się was boimy, a, a wy się boicie nas? I wyjaśniam, dlaczego ma być tyle niedopowiedzeń. Musimy sobie, no, wiecie, to jest tak jak w małżeństwie. To jest problem z komunikacją między działami H R a nami. Ja opisuję między innymi przykłady z życia wzięte, bo wydaje mi się czasami, że pracownicy... <coughs> O, przepraszam. Już kończę. Kończę. Sobie jakby żyją w innym świecie, nie rozumieją naszych potrzeb i im się wydaje, że nam się coś wydaje, a nam się wydaje, że im się wydaje. No kończę. Dzięki za pomoc. Czekam na wasze e-maile i, i, <laughs> i linki w komentarzach. Trzymajcie się do następnego razu.